Sławomir Mentzen to osoba, która zawsze mówi to, co myśli, nawet jeśli jest to niepoprawne politycznie. Jego wypowiedzi są bezpośrednie i mocne, co przyciąga uwagę wielu ludzi.
Wasz rząd to jest jedno wielkie nieporozumienie. Absolutnie nad niczym nie panujecie, nie macie żadnych sensownych danych ani żadnego sensownego planu. I tak niestety wygląda prawda.
W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam riposty, które wzbudziły mnóstwo emocji. Numer jeden. W trakcie wywiadu w Radiu Zet dziennikarz Bogdan Rymanowski prowadził serię pytań, w których wymagane było odpowiadanie na pytanie tak lub nie, twierdząc, że zawsze da się odpowiedzieć w ten sposób.
Pytanie i odpowiedź tak albo nie. Jestem bogatym człowiekiem i uważam, że nie należy płacić podatków na darmozjadów. Tak czy nie?
Sławomir Mentzen wykazał się bystrością i znajomością polskiej kinematografii, w tym między innymi znajomością serialu zero zero siedem Zgłoś się, odpowiadając dziennikarzowi zaskakującym tekstem.
Ale pan pytanie <laughs> zadał. Na takie pytanie nie odpowiem w sposób tak lub nie.
Na każde pytanie można odpowiedzieć tak lub nie.
A przestał pan napastować koty w piwnicy?
No, ciekawe.
Są takie pytania, na które nie można odpowiedzieć tak lub nie.
Proszę pana, nie ma takich pytań. Na każde pytanie można odpowiedzieć tak, nie lub nie wiem.
A jeżeli spytam pana, czy pan już przestał brać łapówki, to co pan na to odpowie?
Proszę pana, myśli pan, że są y, odpowiedzi, y, pytania, na które można odpowiedzieć tak lub nie?
Zdecydowanie tak.
Tak, pan myśli? Czy pańska żona przestała się puszczać?
Numer dwa. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Lewica opublikowała post na swoim profilu na Facebooku, w którym sugerowała, że Mentzen oferuje usługi pomagające programistom niepłacenie podatków dzięki usłudze I P Box. Post ponownie wywołał spore emocje i spotkał się z odpowiedzią ze strony Sławomira Mentzena. Post mocno przyczynił się do wzrostu zainteresowania tego typu usługami i wygenerował mnóstwo zapytań od programistów. W uznaniu za tę niezwykłą reklamę Mentzen postanowił nagrać podziękowanie do Lewicy na swoim kanale na YouTubie.
Drogie lewaki, dziękuję wam bardzo za to, że wynajęliście samych siebie do zrobienia nam reklamy. W ramach wdzięczności przesyłam wam kilka prezentów. Tu jest plakat, żebyście wiedzieli, co o was myślę. Tu macie książkę, żebyście trochę zmądrzeli. Tu macie jeszcze koszulkę zrobioną przez małe, pracowite rączki i kubek na wasze sojowe latte. List przewozowy I niech wam służy.
Numer trzy. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Sławomir Mentzen udzielił wywiadu dla kanału Nam Zależy, w którym zdradził swoje plany postawienia pomnika byłego premiera Mateusza Morawieckiego, dzięki czemu jego kancelaria może zarabiać ogromne pieniądze.
Podobno gdzieś w Polsce ma stanąć pomnik premiera Mateusza Morawieckiego.
E, tak.
Miał być to wyraz podziękowania za jeszcze większe komplikowanie systemu podatkowego, co przyczyniło się do znacznego wzrostu branży doradców podatkowych i ich zapotrzebowania na rynku. W konsekwencji tych planów Mentzen postanowił na swoim kanale zaprezentować oficjalne odsłonięcie pomnika Mateusza Morawieckiego wraz ze specjalnym podziękowaniem dla byłego premiera.
Premier stanie teraz niedługo w naszej kancelarii na ulicy Grudziądzkiej w Toruniu po to, żeby codziennie przypominać nam, jak będziemy przychodzić do pracy, komu zawdzięczamy to, że mamy tyle pracy, tylu klientów, że mamy takiej możliwości rozwoju zawodowego.
Numer cztery. Podczas debaty w T V P w dwa tysiące dwudziestym roku między Sławomirem i posłem z PiS doszło do sprzeczki dotyczącej przestrzegania zasad dotyczących dystansu i noszenia maseczek w Sejmie. Mimo że poseł podkreślał konieczność przestrzegania tych zasad, to sam ich nie przestrzegał i nie miał na sobie maseczki, będąc w Sejmie, co zostało zauważone przez Mentzena, który wytknął hipokryzję posłowi.
A, jeszcze jedno.
Pandemią.
Mówi pan o tym D D M, o tych dystansie, maseczkach.
Natomiast
Pan teraz siedzi w Sejmie, z tego co widzę. Gdzie pan ma maseczkę?
W odpowiedzi na to poseł podkreślił, że zachowuje bezpieczny dystans i nie potrzebuje maski w tym momencie. Jednak Mentzen zadał pytanie, czy rozporządzenie odnosi się do dystansu, czy jedynie do posiadania maseczki na twarzy. Na to poseł już nie potrafił odpowiedzieć i za nie mówił.
Według zarządzenia marszałek Sejmu powinien...
no ale mam, mam zachowany społeczny dystans. Jestem z daleka od wszystkich, którzy tutaj...
Tak, a według zarządzenia trzeba mieć dystans czy maseczkę? A.
Dobrze, ale...
Numer pięć. Riposta, która niekoniecznie została skomentowana słownie. Czasem wystarczy odpowiednia reakcja lub gest, aby zwrócić uwagę na błąd drugiej strony. Tak też Mentzen postanowił zrobić i użyć swojego śmiechu jako ripostę w stronę głupiego pomysłu Ministerstwa Finansów.
Ministerstwo Finansów chce, żeby spółki z całego świata płaciły podatki w Polsce, jeżeli tylko zatrudnią w zarządzie mieszkańca Polski. Jak pan myśli, jak zareaguje B M W, jeżeli dowie się, że ma płacić wszystkie podatki od całej swojej działalności w Polsce?
Numer sześć. Podczas uroczystości z okazji trzydziestolecia dwutygodnika Najwyższy Czas Sławomir Mentzen wygłosił przemówienie, w którym nie stronił od kontrowersyjnej wypowiedzi. Odważnie wypowiedział się na temat maseczek i chaosu panującego podczas epidemii.
Odmawiam prawa do nazywania się człowiekiem rozumnym każdemu, kto twierdzi, że normalna jest sytuacja, gdzie siedzę w restauracji przy obiedzie, przy jakimś alkoholu i mogę siedzieć bez maski, ale jak muszę wstać i iść do toalety, to muszę iść w masce, tak? Trzeba być przygłupem albo kretynem, żeby uważać, że coś takiego jest uzasadnione.
Nie unikał również tematu ustawy Hoca i w swoim charakterystycznym, mocnym stylu nazwał osoby, które ją poparły.
Jeszcze dwa, dwa, trzy miesiące temu była ustawa Hoca, tak? Pamiętacie Państwo ustawę Hoca, ten końcowy wykwit tego, tego kretynizmu, który nam tu wprowadzono przez dwa lata. Pod nim się kilkudziesięciu posłów podpisało pod tą ustawą Hoca. Każdy, kto tam się podpisał, potem jest debilem, kretynem, idiotą i nie można tego człowieka inaczej nazywać.